Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi: Aktywne czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz nie tylko dla mam. A dzisiaj, słuchajcie, zaglądamy do świątecznej książki. Podkreślam słowo specjalnie świątecznej. Poznajemy tutaj dalsze losy małej Wu, małej uroczej wiewiórki. Zanim opowiem Wam o tych książkach, subskrybujcie. No i właśnie w zasadzie chciałabym opowiedzieć o drugiej części, czyli Mała Wu i Magiczne Święto, dlatego że o pierwszej, Mała Wu, Złoty Orzech i Miś, opowiadałam już na blogu Aktywne Czytanie. Jest cała recenzja, można pozaglądać, ale muszę opowiedzieć w skrócie, bo one trochę się łączą. Tutaj w pierwszej części poznajemy małą wiewióreczkę Wu, która jest takim samotnym zwierzakiem i poznajemy ją tuż przed świętami. Ona zostaje zupełnie niespodziewanie przyjaciółką tego białego misia. To jest miś Domi i przybył do dalekiej krainy, żeby odwiedzić swoich dalekich krewnych, brunatne niedźwiedzie. I tak trochę się zgubił i mała Wu pomaga mu znaleźć ich gawrę. Zobaczcie, jaka ona jest słodka. I trochę się zaprzyjaźniają właśnie mała Wu i Domi, a jednocześnie my się dowiadujemy tutaj z tej historii, że mała Wu jest takim samotnym zwierzątkiem, które tak naprawdę jest takim trochę odludkiem, trochę takim wycofanym zwierzątkiem i jeszcze do tego mała Wu się jąka, co tylko ja myślę potęguje tak trochę jej wycofanie. I w drugiej części, aha, no i tak, pierwsza część kończy się tak, że mała Wu po tam różnych perypetiach zostaje zaproszona do miśków na święta. To jest koniec tej pierwszej książki i my tak naprawdę małą Wu zastajemy jakby dokładnie w tym momencie. Koniec pierwszej książki jest początkiem drugiej. No i właśnie o tej drugiej chcę Wam opowiedzieć. My, zobaczcie, mamy tutaj małą Wu, która jest w gawrze u niedźwiedzi. Została zaproszona, wyspała się, wstaje następnego dnia i szykujemy się wszyscy do świąt. I teraz to jest ten moment, kiedy mała Wu pierwszy raz w życiu, kiedy może przeżyć takie prawdziwe święta z przyjaciółmi, z bliskimi, czyli tak powoli, powoli wychodzi z tej swojej samotności. I cieszą ją takie drobiazgi, które dla nas mogłyby być codziennością. Jeśli wspólnie spędzacie święta z rodziną i się przygotowujecie rok w rok, to pewnie to nawet niektórym może się wydać nudne albo monotonne. Dla niej to wszystko jest nowe i wspaniałe. To, że jesteśmy razem, to, że przygotowujemy jedzenie, to, że się szykujemy, tak wspólnie spędzamy czas, a jednocześnie widać, że ona tutaj tak obserwuje i tak się uczy, oni tu wspólnie gotują i nagle jest taki moment, że brakuje im mąki i zobaczcie, wspinają się tu, wspinają jeden misiek na drugim, a na samym szczycie jest mała Wu i jak się domyślacie, ta mąka nagle trachnęła i zrobiło się dużo kurzu i wszystkie miśki zrobiły się białe, nie tylko Domi. I dla małej Wu to jest taki moment, żeby się zestresować, że ona nie chciała, że to jest jej wina. I dorośli mówią, że w porządku, że wypadki się zdarzają, także mała Wu znowu dostaje takiego olśnienia, aha, że to tak można Że to jest okej. I oni sobie tutaj planują święta i jest też taki fajny moment, kiedy już wszyscy siedzą przy stole i jak się domyślacie, wiewiórki niekoniecznie lubią te same potrawy, które uwielbiają miśki, bo na przykład rolatka z rybą czy pierożki z dżdżownicami to właśnie niekoniecznie jest to, co mała Wu uwielbia, więc tutaj z opałów ratuje ją Domi. A to jest też taki fajny moment, bo jest mnóstwo potraw, których dzieci, w sensie mam na myśli takie świąteczne potrawy, niezależnie od święta, których dzieci nie lubią, nie przepadają za nimi, więc jakoś trzeba się ratować, bo na stole najczęściej są te, które nie lubimy i są też te, które lubimy. Tutaj jest taka fajna tradycja, no taka misiowa świąteczna, kiedy oni wrzucają szyszki tutaj do koszyka. Takie to są trochę zawody, przy czym to jest po prostu frajda i zabawa. No i jest kwestia prezentów, bo tu w pewnym momencie prezenty miały mały wypadek podczas bitwy na śnieżki i okazuje się, że misie no po prostu nie dostaną tego, co było zapakowane, zawinięte, bo to wszystko odpłynęło z nurtem rzeki. Ale właśnie w tym momencie Domi wkracza do akcji i pokazuje misiom, że te prezenty takie fizyczne, materialne, no jasne, że one sprawiają frajdę i tutaj małe miśki no wpadły w rozpacz, ale jednocześnie to się zdarza. Nie zawsze mamy górę prezentów, co nie znaczy, że święta są zmarnowane. To, że jesteśmy razem, to, że mamy wyobraźnię, to, że możemy sobie powiedzieć miłe rzeczy. Czekajcie, już mam dwie książki. To, że spędzamy wspólnie te święta, wszyscy są zdrowi i nikt nie jest samotny, bo tutaj temat samotności w tych obu książkach jest oj, no rodzinnym czasem, rodzina i przyjaciele. A chcę Wam jeszcze powiedzieć, że tutaj w pewnym momencie pojawia się piosenka świąteczna i autorka Renata Pażusińska dała mi znać, że w ogóle do tej książki jest audiobook nagrany i dodatkowo jeszcze tam jest właśnie ta piosenka. Gdzieś tu widziałam, zobaczcie, kod Q R można zeskanować, zerknijcie sobie, co tam, jakie niespodzianki się tam znalazły i od razu Wam też tutaj pokażę, jest zapowiedź kolejnej części, także z małą Wu i paczką jej przyjaciół jeszcze się nie rozstajemy.